Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii World of Tanks czołgista Konrad. Gram sobie czołgiem T dwadzieścia, jest to amerykański czołg średni poziomu siódmego. Ma całkiem fajne działko, to jest kaliber dziewięćdziesiąt milimetrów, uszkodzenia dwieście czterdzieści, penetracja sto sześćdziesiąt. Nie mam już tego czołgu, ale mile wspominam grę nim. Zresztą bardzo fajnie wygląda, mam teraz Pershinga prawie zmaksowanego, brakuje mi jeszcze wieży. Ale jakoś się gra. Pershing bez, bez pancerza, ale coś tam odbija. T dwadzieścia również nie ma pancerza i rzadko coś odbija. Sobie skoczyłem za parę punktów życiowych. A mówią szanuj zdrowie. Jadę standardowo na środek, chcę tutaj poświecić. Popatrzę, czy ktoś nie jedzie. Mogę sobie zrobić yy, hull downa, czyli pozycję, gdzie stawiamy samą wieżę. Frajer zerwał mi gąsienicę jeszcze. Mam naprawę, więc całkiem szybko się zbiera.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Dorwaliśmy go!
I pierwszy frag dla naszej drużyny zdobyty przeze mnie. Ale trzeba jechać dalej, trzeba tam popatrzeć, czy coś nie wyjeżdża. O, jest sztuk trzeci. Pewnie nie, nie przebije mnie tam, nie przebije mojej wieży. Ale wolę nie próbować. Kamery zas.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Co z tym sztugiem? Dawaj, dawaj, dawaj.
To musiał poczuć.
Aż za trzysta weszło. Bardzo ładnie. Tutaj trzeba tego sztuga już dobić.
Jednego mniej.
Jechać dalej. A M X się już ustawia do strzału. Zawsze, mo zawsze mogło trafić. Nigdy nie wiadomo. Już Is wyjechał, to już jest lepszy zawodnik. Chyba że nie ma topowego działa. O czym się, możemy się przekonać zaraz. Lepiej nie na moim pancerzu. Topowe? Nie. I strzał w włas dowódcy. Nie patrzy się w moją stronę, więc bezkarnie mogę sobie wyjechać i, i tłuc go. Znowu włas dowódcy. Taki jeden wielki weak spot. Isia. Zwykłym. I znowu włas dowódcy. Jak widzicie, wszystko wchodzi. Teraz też włas dowódcy. Czwarty raz włas dowódcy. Weszło ładnie.
Trzy fragi już mam. dziewięć trafień, tysiąc sześćset czterdzieści siedem zadanych obrażeń. Ładny, naprawdę podoba mi się ten kamuflaż. Na Pershingu tak samo wygląda. Jak uda mi się zagrać jakąś dobrą bitwę, to oczywiście postaram się ją nagrać jak najszybciej. O ile uda mi się taką bitwę zagrać, bo Pershing jest strasznie papierowy. To jadę na kapa zobaczyć, czy tutaj najprawdopodobniej jadę na kapa. Nie pamiętam, trochę dawno ta bitwa była. O, jest Black Prince, odwrócony tyłem. Jak pokarm dla rybek. Łatwy cel.
To musiał poczuć.
Schowam się, bo jeszcze, jeszcze mnie zauważy i stanę niepotrzebnie strzał, ale nie przejmuje się mną.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dalej stoi odwrócony tyłem. Jak gdyby nigdy nic. Pokaż się, no, chodź, wyjedź.
To musiał poczuć.
Chyba mnie zauważył w końcu, zwrócił uwagę, a jednak nie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
A od boku w niego wszystko wchodzi. O, K W jeden S. Skąd on się tu znalazł? Też nie ma topowego działa.
To musiał poczuć.
Jakiś szajsem strzela. Chociaż Strogana mógł zamontować. O.
To musiał poczuć.
Jeszcze gąski mu zerwałem przy okazji. I strzał na wykończenie. Nie byłem pewien, czy to da, on, on tutaj dalej stoi. Ale jednak stał. Jakiś ten... Jakiś świeżo zbadany. Bez naprawy na załodze. Uuu, V K H. Przykampił w bazie, ale chyba nie jest trochę. O, w jarzmo strzela. To dobrze. No i włas dowódcy. Tutaj Hellcat przyjechał mi pomóc. Nie wiem po co. Dałbym sobie radę spokojnie. trzy tysiące czterysta damage'a zadanego. A jeszcze został sto Y. Radziecki czołg premium. Szóstego tieru. Kurde, muszę pamiętać, żeby włączyć tego Skype'a, no. Zasłania minimap. Su sto Y. Obrócony mocno. To już nie gra roli, tak mnie rozwali na hita.
To musiał poczuć.
Całkiem ładna bitwa, cztery fragi, trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden damage'a. Pokażę podsumowanie. Dzięki za oglądanie. Na razie.